Hej, hej, witajcie, tu czeka Kubuś, czeka Lili, hop do góry raz i dwa. Razem dziś odkrywać chcą świat magiczny pełny barw. Razem dziś odkrywać chcą am, am, pełen bar. Domowe przedszkole, hopsa, hej! Tu zabawa, śmiech i bajek moc. Razem uczmy się co dzień, z Kubusiem i Lili, chodź.
Hej, witaj na zajęciach domowego przedszkola. Dzisiaj porozmawiamy sobie o instrumentach. Czy wiesz, co to są instrumenty? Instrumenty muzyczne to przedmioty, które wydają dźwięki, gdy w nie uderzamy, dmuchamy, gdy szarpiemy ich struny. Możemy na nich grać, tworząc muzykę. Czy znasz jakieś instrumenty? Instrumenty to na przykład bębenek, może masz nawet w domu, gitara, trąbka, pianinko, dzwonki. Teraz puszczę Ci kilka dźwięków, zobaczymy, czy odgadniesz, co to za instrument. Powodzenia! Co to było? To trójkąt. Dużo dzieci ma w domu trójkąt, a jak nie, to mogą na nim zagrać w przedszkolu. Drugi instrument. Co to było? To gitara akustyczna. A to? To też gitara, ale elektryczna. Potrzebuje prądu, żeby działać. Podpięcia kablem do prądu. Następny instrument. Czy wiesz, co to jest? Dzieci często mają w domu takie kolorowe. Nazywają to cymbałkami, ale poprawnie są to dzwonki. A to? To takie podłużne, dmucha się do tego. To flet. A to rozpoznasz? To akordeon. I ostatni instrument. Bardzo ładne wydaje dźwięki, prawda? Palcami po strunach. Takie duże to jest. To harfa. Jak podobały Ci się te instrumenty? Czy odgadłeś je wszystkie? Jest jeszcze dużo różnych instrumentów, które poznasz w przyszłości. Teraz spróbujemy pobawić się rytmem.
Uwaga, będę pokazywać kropki, a ty będziesz wystukiwać rytm. Jeżeli masz bębenek, to weź bębenek. Jeżeli masz trójkąt, to trójkąt. Jeżeli masz cymbałki, możesz wziąć cymbałki. Jakikolwiek instrument masz. Jeżeli nie masz, możesz uderzać o podłogę albo o nogi. Uwaga, powtarzamy rytm. Razem z wami będzie też ćwiczył Kubuś. Prawda, Kubuś? Mhm. Kubuś wziął sobie pudełeczko, będzie grał na pudełeczku. Jeżeli ktoś ma pudełko, to może pudełko, jak nie, to na kolankach. Przed nami pokazała się na ekranie zielona kropka. Ile widzimy kropek, tyle razy uderzamy. Jest raz. Uderz raz. Uderzyłeś? Jedna kropka. Teraz mamy następny obrazek. Jak gramy? Super! Czy ty też zagrałeś tak jak Kubuś? Jeden, przerwa, jeden. Mamy następne. Trzy kropki koło siebie, tak. I następne. Tak. Dwie koło siebie, potem jedna. I lecimy dalej. Mhm. I dalej. Super, super wam idzie. Następne. Robisz coraz trudniej, już mam cztery kropki. Ojej, Kubuś się pomylił. Próbujemy jeszcze raz. Super. Popatrzcie, teraz mamy dwie linijki. Czyli najpierw robimy na górze, potem na dole. Mhm. Po dwa, dwa, dwa i dwa. O, i znowu mamy dwie linijki, a to troszkę trudniej. Super! To była ostatnia strona. Teraz będzie co innego. Kubuś grał na takim oto pudełku. Zastukasz? Można grać rączką, a można grać łyżeczką. Innym instrumentem bębenkowym może być. Czy mają takie same dźwięki?
Mhm.
Sprawdź oba. Postukaj trochę tu, trochę tu. Takie same dźwięki?
Podobne.
Podobne, ale jednak trochę inne. Stuknij tu dwa razy i tu dwa razy. Inne.
To ciszej.
Mhm. A czekaj jeszcze, jeszcze przyniesiemy coś jeszcze. Przyniosłam co?
Dajmy!
Garnek. Jest inny dźwięk? To zagraj na trzech po trochę. Ale na pudełkach też.
Całkiem inne dźwięki. Widzicie, bez instrumentów możemy zrobić sobie takie w domu instrumenty i własną orkiestrę. Innym instrumentem, jaki można sobie zrobić, pudełko oczywiście można sobie na przykład pomalować i mieć własny bębenek. Kubuś kiedyś tak malował. Inny instrument to przydadzą nam się pojemniczki. Mogą być słoiczki, o, też wydają dźwięk. I parę produktów sypkich z kuchni. O, czekaj chwileczkę, nie stukaj. Mamy płatki owsiane, mamy len, ryż, kaszę gryczaną i fasolę. Otwórz mały pojemniczek i łyżeczką wsyp troszkę. Zaczniemy od płatków. Dasz radę otworzyć? Czy ci pomóc? Już starczy. Starczy, bo potem nie będzie dźwięku, jak będzie za dużo. I zamknij. Zaciśnij dobrze, żeby nam się nie wysypywało. O, wydaje dźwięki. To następne pudełeczko. Co teraz bierzemy?
Mąkę.
<laughs> To chyba nie jest mąka. To jest len.
Len!
Len mielony. I wsypujemy do pojemniczka. Starczy, starczy. Kubusiu za dużo, bo nie będzie wydawać dobrych dźwięków. Mhm, tylko zaciśnij dobrze, żeby nam się nie wysypało. To zielone zaciśnij dobrze. Zacisnąłeś? Strykło tam. I następny mamy ryż.
Hej, hej, witajcie, tu czeka Kubuś, czeka Lili, hop do góry.
Ojej, ale to ci się wysypuje ten ryż. Będzie trochę sprzątanie. Hops. Dobra, postaw, potem sprawdzimy, czy mają takie same dźwięki. Został nam... O, już widzę, że sprawdzasz. Jeszcze mamy kaszę i fasolę. Trochę inny pojemnik, bo tamte już nam się skończyły. O i pokrywka ci uciekła. Kuś, za dużo, nie będzie miał miejsca powietrza, żeby się ruszać. Mhm. Trochę inny dźwięk, tak? I ostatnie fasola.
Pamiętaj, że musisz mieć trochę miejsca. O, już, już starczy. Bo jak jest za dużo, to potem nie ma się jak ruszać i nie wyda dźwięku. I sprawdzamy dźwięki. Różne są? Zależy, czy coś jest większe, czy mniejsze. I mamy tak całą górkę takich grzechotek.
Nalej, nalej, nalej.
Jak ktoś ma w domu, to może grać. Pokażę, jak to się gra. Takimi marakasami. Wydają podobne dźwięki jak te pudełka, prawda? My jeszcze w domu mamy coś takiego. I to jest... Pamiętasz, jak się nazywa, Kubusiu? Kołatka. Próbuj jeszcze raz. Dawno na tym nie grałeś. Mhm. Pokażę. Tak. Mhm. Jeszcze mówiliśmy wcześniej o trójkącie. Mamy tu taki trójkąt. Trójkąt jest wieszany na takim sznureczku. Tak, to jest trójkąt. Trzeba trzymać się za sznureczek i tak, uderzać. I wydaje takie ładne dźwięki, prawda?
Coś jeszcze?
Czy mamy jeszcze w domu jakiś instrument? My mamy też jeszcze taki mały instrument. Czy ktoś będzie wiedział, co może być w takim futerale? Otworzysz? Dobrze, odłóż na chwilę trójkąt. Można zrobić całą orkiestrę. Mamy dwa, trzy bębenki. Dużo grzechotek, tak? I w takim futerale, patrzcie, to jest taka mała jakby gitara. Trochę nienastrojona aktualnie, więc trochę dziwne dźwięki wydaje. To się nazywa jak, Kubusiu?
Ukulele.
Tak, ukulele. A troszkę wyżej, żeby było widać, bo teraz widać tylko kawałek. O, tak. Takie ukulele. Prostsze do grania dla małych dzieci niż gitarka, bo jest mniejsze, łatwiej je złapać i dodatkowo ma mniej strun.
Zrobimy sobie zaraz jeszcze pracę plastyczną.
Jaką?
Zaraz zobaczysz.
Z instrumentami?
Mamy taką kolorowankę. Będzie do wydruku. Mama może kliknąć i wydrukować. I kolorujemy instrumenty, ćwicząc rączkę.
Hej, hej, witajcie, tu czeka Kubuś, czeka Lili, hop do góry raz i dwa. Razem dziś odkrywać chcą świat magiczny pełni barw. Razem dziś odkrywać chcą am, am, pełen bar. Domowe przedszkole, hopsa, hej! Tu zabawa, śmiech i bajek moc. Razem uczmy się co dzień, z Kubusiem i Lili chodź. Rączki w górę, nóżki w ruch, tańczmy razem w rytmie nut. Lili mruczy miau, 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 Kubuś woła super wow. Domowe przedszkole, hopsa, hej! Tu zabawa, śmiech i bajek moc. Razem uczmy się co dzień, z Kubusiem i Lili chodźcie. To cyferki czy literki pędzą wesoło jak wiatr. Razem się uczmy świat.
I mamy taki obrazek. A wasz? Ciekawe, jak wam wyjdzie. Czy też będzie żółto-czerwony, pomarańczowy, czy może bardziej pójdziecie w niebieskie kolory. A teraz popróbujemy trochę czytania. Tutaj mamy taką literkę, najprostszą, podstawową, która jest naj... najwięcej jest jej, w... jak się coś czyta. I w wyrazach, i w zdaniach. Czy znacie tą literkę? Bo Kubuś zna. Co to za literka?
A.
A. Mamy duże A i małe A. Duże A stawiamy na początku zdania. Albo jako imię, albo nazwa. Tak, taki trochę trójkąt, tak? Z nóżkami. Jak się pisze, to trochę się pisze inaczej, ale o tym będziemy się uczyć za jakiś czas. Tutaj ma, mamy, tak, dobrze Kubuś przeczytał.
Ma.
Na górze jest ma, a na dole jest, czy ktoś z was wie?
Am.
Am. Na górze mamy ma, na dole mamy am.
Am.
Mhm, bo a jest na początku. Odwrotnie są zamienione literki i już całkiem inne dźwięki. Ma, am. I tutaj też mamy...
Am, am.
Nie.
Ma, am.
Ma, am. Tak. Tylko że z dużej litery. Na przykład takie ma na początku jest w imieniu Marta.
Ma, ta.
Marta. Am, na przykład ampułka. Ma na początku am. Jak było na początku zdania. Następne mamy tutaj do przeczytania. Próbujemy czytać.
Ma, ma, ma. Ma.
Ej, ale co ma?
Różyczkę.
To jest mak.
Ma, ma, ma różyczkę. Ma, ma, ma muszelkę.
Mak. A tu co to ma?
Miseczkę.
Mhm, tak. Mama ma mak. Mama ma miseczkę. Mama ma muszelkę. Teraz spróbujemy tu przeczytać.
Ma, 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 am,
Am.
am, ma.
Am. Mhm. I następna strona. Mamy ma, później takie żółte literki.
Am,
Tak. I tu.
ma.
Mhm. A tutaj na dole teraz.
Am, am, ma.
Żółte. Mhm. Tak. Czyli mamy ma, am, ma, am, am, ma. A teraz wysłuchajcie krótkiego opowiadania o muzycznej przygodzie misia Tutu. Miś Tutu uwielbiał spacery po lesie. Każdego ranka przeciągał się leniwie, brał swój wiklinowy koszyczek i wyruszał na, poszu- na poszukiwanie jagód, grzybów i pachnących leśnych kwiatów. Ale tego dnia coś było inaczej. Nagle zza drzew dobiegł go tajemniczy dźwięk. Bum, bum, bum. Miś Tutu podskoczył ze zdziwienia. Co to było? Mruknął i nadstawił uszka. Ruszył ostrożnie w stronę odgłosów i już po chwili zobaczył zajączka Piku. Piku siedział na pieńku i uderzał łapkami w mały bębenek. Bum, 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 grał wesoło. Piku, co robisz? Zapytał miś. Ćwiczę, bo dzisiaj wieczorem będzie wielki koncert w lesie, powiedział zajączek z dumą. Koncert? Jak to? Zdziwił się Tutu. Tak, wszyscy leśni przyjaciele przygotowują muzyczne występy, wyjaśnił Piku. Miś Tutu aż klasnął w łapki z radości. Bardzo lubił muzykę. Chodź ze mną, poszukamy reszty, zawołał zajączek i razem pobiegli w stronę polany. Na polanie było gwarno i wesoło. Tuż obok wielkiego dębu wiewiórka Fifi delikatnie uderzała pałeczką w dzwonki. Plink, plink, plink. Dźwięki były jasne jak promyki słońca. Ale piękna melodia, zachwycił się miś Tutu. To dopiero początek, zaśmiała się Fifi. Jeszcze nie widziałeś Jerzyka Kuleczki. Miś i zajączek spojrzeli w stronę krzaków jagodowych i... Tru, tu, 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 tu! Zza liści wyskoczył Jerzyk Kuleczka i z całych sił dmuchnął w swoją trąbkę. Tru, tu, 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 tu! Rozbrzmiał donośny dźwięk. Ależ głośno, zaśmiał się Tutu. Jerzyk pokiwał główką. Na koncercie musi być rytm, melodia i coś, co przyciągnie uwagę, powiedział dumnie. Miś Tutu rozejrzał się wokół. Wszyscy mieli już swoje instrumenty, a on nie wiedział, co mógłby robić. Ja też chcę grać w orkiestrze, ale nie mam instrumentu, westchnął smutno. Zajączek, wiewiórka i Jerzyk spojrzeli po sobie. Może znajdziemy coś specjalnego dla ciebie? Zaproponowała Fifi. Przyjaciele zaczęli szukać. A może spróbujesz zagrać na patykach? Zaproponował Jerzyk, podając misiowi dwa kijki.
Tutu spróbował postukać nimi o pień drzewa. Tuk, tuk, zabrzmiało cicho. Nie, to za ciche, pokręcił głową. Wtedy Fifi podbiegła z garścią małych szyszek. A może potrząśniesz nimi jak grzechotką? Zaproponowała. Miś potrząsnął szyszkami i nagle szu, szu, szu. Rozbrz- rozbrzmiały rytmiczne dźwięki. Tutu uśmiechnął się szeroko. To jest to, teraz możemy grać razem, zawołał radośnie. Gdy słońce zaczęło zachodzić, na polanie zgromadzili się wszyscy mieszkańcy lasu. Przyszły małe liski, sowy usiadły na gałęziach, a nawet jeleń z rodziną przyszedł posłuchać. Czas na koncert! Zawołał zajączek Piku i zaczął wybijać rytm na bębenku. Bum, bum, bum. Fifi dołączyła na dzwonkach. Plink, plink, plink. Jerzyk Kuleczka dał w, dołu w trąbkę. Tru, tu, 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 tu. A miś Tutu potrząsał grzechotką z szyszek. Szu, szu, szu. Cały las wypełniła muzyka. Wszyscy klaskali, kiwali główkami i tańczyli w rytm melodii. To był najlepszy koncert, jaki kiedykolwiek odbył się w lesie. Gdy ostatnie nuty wybrzmiały, zwierzęta wybuchnęły gromkimi brawami. Byliście wspaniali! Zawołała sowa, sowa mądralinka. Miś Tutu czuł, że jego serduszko bije radośnie. To była najlepsza przygoda, powiedział tuląc swoich przyjaciół. I od tej pory leśna orkiestra spotykała się co tydzień, by wspólnie grać i cieszyć się muzyką. A teraz zadam ci kilka pytań. Czy pamiętasz, jak miał na imię miś, który wędrował po lesie? To Tutu. A jakie dźwięki usłyszał miś Tutu na początku opowieści? Bum, bum, bum. I kto grał na bębenku? Na bębenku grał zajączek Piku. A na jakim instrumencie grała wiewiórka Fifi? Wiewiórka Fifi grała na dzwonkach, uderzając pałeczkami. A co zrobił Jerzyk Kuleczka, żeby dołączyć do orkiestry? Uczył się grać na trąbce. Jakim instrumentem zagrał miś Tutu? Grzechotką z szyszek. Kto przyszedł posłuchać koncertu w lesie? Inne zwierzęta, na przykład małe liski, sowy, a nawet jeleń z rodziną. Czy potrafisz zrobić dźwięk podobny do trąbki Jerzyka Kuleczki? Tru, tu, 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 tu. A jakie dźwięki można usłyszeć w lesie oprócz muzyki? Czy pamiętasz piosenkę, którą lubisz śpiewać? Może spróbujesz ją teraz zaśpiewać? I mam też tak, dla ciebie takie pytanie rozwijające twoje myślenie, wyobraźnię, twój mały móżdżek. Powiedz mi, jak myślisz, dlaczego zwierzęta chciały zrobić koncert?
Może mama albo, albo sam może zatrzymywać na chwilę, zanim skończysz odpowiadać, żeby nie pojawiło się kolejne pytanie. Kolejne pytanie. Co mogłoby się stać, gdyby któryś z instrumentów się zepsuł? Gdybyś był jednym ze zwierzątek, na jakim instrumencie byś zagrał? Jakie inne zwierzątka mogłyby dołączyć do orkiestry i jakie instrumenty mogłyby mieć? I ostatnie pytanie. Co jeszcze można zrobić w lesie, żeby było wesoło? Tyle na dzisiaj. Będziemy wdzięczni za łapki w górę, za subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Hej, hej, witajcie, tu czeka Kubuś, czeka Lili, hop do góry raz i dwa.